Siemanko, z tej strony anteq4162, a to jest już mój kolejny poradnik z serii Minecraft Poradniki. Dzisiaj wam pokażę, jak zbudować takie oto drzwi na kod, jak one działają. Po prostu wystarczy wpisać poprawny kod. Ja na przykład sobie wybrałem 1, 3, 6, 7, 9 i drzwi na tuk się nam otwierają. Można także wyłączyć, jeśli na przykład to jest schron antybombowy. Może też nacisnąć dźwignię i na zawsze można się tam chronić. Potem, aby zablokować, trzeba w kod odstukać. Jak teraz zobaczycie mechanizm. Tak to wszystko wygląda. Że jeśli klikasz dźwignię, to pochodnia się wyłącza. Jeśli wyłączysz wszystkie, to prąd popłynie, tam przestanie płynąć, drzwi się otworzą i możemy wejść. Z drugiej strony jest tutaj negacja, która zasila te oto drzwi, jeśli chcemy zamknąć, gdy jesteśmy w środku. I możemy się tam chronić do woli. Tylko jak takie coś zbudować? Już pokazuję. Potrzebujemy piaskowca lub do inny dowolny blok, tabliczkę, dowolne drzwi, ja wezmę żelazne, dźwignię, czerwone pochodnie i czerwony proszek. Pierwszym krokiem to musimy wybudować ścianę o rozmiarze 9 na 2 i na górnym polu kładziemy dźwignię. Następnie tutaj na tabliczkach wpisujemy wszystkie cyfry od 1 do 9. 3, 4, 5, 6, 7. Tutaj będzie 9, a tu 8. Ok, mamy gotowy panel. W takim razie już musimy jeszcze zrobić takie zamaskowanie mechanizmu. Gdyby ktoś podglądał i by chciał podskoczyć, zobaczyć, jaki jest kod, to mu to utrudni. Tutaj jeszcze robimy drugie zabudowanie. Tutaj jeszcze robimy taką ramę, taki łuk i tu stawiamy żelazne drzwi. Teraz musimy zbudować układ, który będziemy otwierać. Musimy sobie najpierw wymyślić jakiś kod. Ja na przykład sobie wezmę 2, 4, 6, I oczywiście 8. Wszystkie liczby parzyste. Teraz tutaj musimy dać w tych miejscach czerwony proszek. Tutaj musimy dać bloki, bo po tym będzie przechodził czerwony proszek. Niechcący zrobiłem rzut z ekranu, ale to nie szkodzi. Teraz tutaj stawiam także czerwony proszek. Jeszcze to już wszystko. Tutaj jeszcze robimy takie dodatkowe, ale nie musimy robić. Dodajemy to. Drzwi nam się otworzą, ale nic nie szkodzi. Dajemy nowe. No i to już wszystko. Teraz trzeba tylko wpisać poprawny kod. I drzwi nam się otworzyły. Tak to wychodzi na podstawowe drzwi, ale możemy też zainstalować negację, która to zasili. I voila, drzwi się otworzyły. Jeśli klikniesz na dźwignię z wpisanym kodem, to się nam odaktywuje. Więc jeszcze raz. Klikamy T, wpisujemy poprawny kod, a drzwi nam się otwierają i możemy przejść. Aby zdezaktywować, robimy po prostu klikamy wszystkie dźwignie pozycje wyłączone. No i to już wszystko. Jeśli chcecie zobaczyć więcej moich filmików, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału i postawienia mi łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!